Cześć widzowie, witam na moim kanale i zapraszam na unboxing trzech pozycji komiksowych, jakie do mnie dotarły od wydawnictwa Egmont. Pierwszym komiksem jest Fury Max, czyli tom drugi. Tom pierwszy jakiś czas temu nam wyszedł, także, także czas na tom drugi. Nie przygotowałem sobie nożyka, widzowie, także muszę się tutaj wspomóc, że tak powiem, na szybkiego pod ręką, co mam. A mam tylko kluczyk. Dobra, może jakoś sobie poradzimy. Poradziliśmy sobie. Ajdź, nie przygotowałem, ale najważniejsze, że jest otwarte. Dobra, czyli tom drugi, gdzie główną rolę gra właśnie Nick Fury, a nie Frank Castle. Ale to nie znaczy, że komiks jest wcale zły, bo pierwsza część była bardzo dobra. Oczywiście już mam przeczytany, ale recenzję sobie nagram za jakiś czas. Dobrze. Tom drugi, tył. Cena okładkowa sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Oczywiście ta pozycja jest tańsza. Otwórzmy sobie i zobaczymy, jak to wygląda w środku. W ponurych wojnach współczesnej demokracji nie ma miejsca na rycerskość. Winston Churchill. Coś w tym jest, co? Dobra. Zobaczymy sobie jakieś przykładowe ilustracje, czyli nasz właśnie Nick Fury. Pierwsza część naprawdę bardzo taka brutalna, mocna, no tak samo jak wszystkie części, jeśli chodzi o Punishera, tak, Gartha Ennisa, dziesięć tych y, komiksów, które mieliśmy, no i w tym roku będzie jedenaście, no ale to swoją drogą. Dobra, można tutaj się oczywiście spodziewać sporo brutalności, sporo oczywiście y, tekstów, niecenzurowanych tekstów dla oczywiście dorosłego odbiorcy, jak to oczywiście bywa przy produkcji, że tak powiem, produkcji Gartha Ennisa. Dobra. Oczywiście komiks jest tylko dla dorosłych, to jest oczywiście normalka, jeśli chodzi o te komiksy, tak, to jest tylko dla dorosłych oczywiście, wiadomo dlaczego, to jest dlatego, o czym wspomniałem wcześniej. Widzę, że tutaj mamy Franka Castle, także też on tutaj będzie występywał, ale jak tak jak powiedziałem, no główne skrzypce tutaj oczywiście będzie grał nam e, tutaj Nick Fury. Niezła kreska, powiem Wam, klasyczna taka, ale mówię, ta kreska pasuje nawet do, e, do e, takiej historii. Dobra, mamy tutaj materiały dodatkowe, czyli jakieś alternatywne chyba okładki to są. No i oczywiście są to tylko dwa wydania, bo więcej nie będziemy mieli. Kto się interesuje światem komiksu, Punisherem, Nickiem Fury właśnie z tej serii, to tylko dostaliśmy dwa, i bo więcej nie ma po prostu. Ok.
Ojć, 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 ale dzisiaj niezdarnie mi to idzie, wybaczcie widzowie. Dobra, drugim komiksem, słuchajcie widzowie, jaki zamówiłem, też tak naprawdę czekam na tą pozycję, jest D C is Asset, nie wiem, czy ja to dobrze wymawiam, Wojna Nieumarłych Bogów, czyli już to jest ostatni tom, tak wygląda przód, nasze zombiaki, yy, grzbiet oraz tył, sto dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja na razie nie odpieczętowuję komiksu, bo nie wiem, kiedy przeczytam, także wybaczcie mi to. Dobra, idzie na bok. Zombiaki bardzo lubię. No i trzecią pozycją, którą ja też najbardziej czekałem, widzowie, jest oczywiście Spider-Man Epic Collection, Sieć Życia, Sieć Śmierci, czyli kontynuację wątków sagi klonów, można powiedzieć, tak? Bardzo fajna seria. Ja ogólnie lubię te klasyczne Spider-Many i chcę zbierać je wszystkie. Ciekaw jestem, co Egmont zrobi właśnie dalej, czy powróci do tych takich korzeni już tych wcześniejszych tomów, mianowicie tych takich już naprawdę starych komiksów, lata chyba sześćdziesiąte czy siedemdziesiąte do tych epików, bo tak naprawdę nie mamy zapowiedziane, co będzie dalej, tak? To jest na razie ten ostatni epik. Dobra, Spider-Man, Sieć Życia, Sieć Śmierci, rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty, czyli już troszeczkę idziemy w naszą tą współczesność, jeśli tak można nazwać, oczywiście to jest dalej w dalszym ciągu komiks bardzo stary, sto dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, cena okładkowa. Otwieramy i sprawdzamy, jak wygląda w środku. Oczywiście to jest klasyka pełną gębą. Naprawdę, ja czekam, ja bardzo lubię te epiki. Może niektórzy mają zdania podzielone, ale ja najbardziej lubię takie klasyczne właśnie historie. Szczerze mówiąc, chyba nawet w da-, kiedyś, kiedyś jak te komiksy się ukazywały, wiem, że pierwszą tą część czytałem praktycznie wszystkie zeszyty, natomiast jeśli chodzi o całość jako sagę, całą tą sagę, ja chyba jej całą nie przypominam sobie, żebym całą skończył, przeczytał. Tego było chyba bardzo długo, a być może już też nie pamiętam, bo to było lata temu. Na pewno z, tych, z tego pierwszego epika, jeśli chodzi o początek sagi klonów, czytałem większość. No to fajnie, że właśnie można sobie powrotem to wszystko przypomnieć, zobaczyć. Dobra, mamy tutaj Ravena, widziałem. Oczywiście świetna kreska. No ja takiego Spidermana lubię najbardziej. Już to mówiłem wielokrotnie. Te lata dziewięćdziesiąte właśnie. To jest taki Spider-Man, jakiego ja bardzo lubię. Mówiłem to wielokrotnie na swoim kanale. Tak samo jeśli chodzi o Batmana, o tą kreskę. Ale to tak na marginesie. Mamy doktora Octaviusa. Mówię, ja już za dużo nie pamiętam, jeśli chodzi o te P O, o tę historię. Na pewno te dużo tych zeszytów nie mieliśmy wydanych w Polsce, wiadomo. Tim Semiak nam oczywiście ucinał. Nawet nie kojarzę kompletnie tej okładki. I oczywiście saga klonów, cała ta historia jest bardzo rozległa i bardzo się też dłużąca, można powiedzieć, tak? Dlatego, dlatego można po prostu no, nie kojarzyć wszystkich zeszytów, tak?
Ja tak jak mówię, ja też wszystkich zeszytów chyba nie czytałem, jeśli chodzi o tą całą serię, całą sagę. Dobra. Przejdźmy sobie troszeczkę więcej, bo naprawdę jest tego tutaj sporo. Te epiki są bardzo grube. Znaczy Scarlet Spider, Ben Reilly tutaj mamy. Zobaczymy, zobaczymy, co będzie w przyszłym roku, czy coś nam tam właśnie Egmont yy, zapowie. Coś z epików, czy po prostu zakończymy. No zobaczmy, no świetnie, zobaczcie, jak to wygląda. No spójrzcie, to jest klasyczna, klasyczna ilustracja, no ale no mega to wygląda, no nie wiem, mi się to bardzo podoba, tak jak te, te rysunki właśnie z tych, nawet tu ten Ven rysowany, to wszystko, no kurczę. No mega to fajnie wygląda, mega ładnie. W porównaniu do oczywiście tych współczesnych Spider-Man, i ten współczesny Spider-Man, gdzie rysuje to w ogóle on mi nie odpowiada, no już to też mówiłem wielokrotnie. Dobra, tu nam się kończy, zaczynają się jakieś okładki alternatywne, no świetnie te okładki wyglądają, spójrzcie. No mega, no bo to. I oczywiście mamy tutaj podsumowanie wszystkiego, co mieliśmy do tej pory. Oczywiście ja mam tutaj wszystko. I na tym koniec, widzowie. Tak jak także to by było na tyle, jeśli chodzi o ten unboxing Spider-Man Epic, Epic Collection. W tym roku ostatni. D C i Acid, Wojna Nieumarłych. No i oczywiście seria, którą ja też kolekcjonuję, zbieram, bo jest świetna, po prostu zajebista, jednym słowem mówiąc, Fury Max. To by było na, na tyle, jeśli chodzi o ten unboxing, widzowie. Yy, widzimy się w kolejnych materiałach, tak? Zachęcam do subskrybowania, lajkowania i napisania, co wy macie zamiar sobie kupić. Może już mi kupiliście. Do następnego razu, cześć.